Więc nawet w takim momencie, nawet kiedy król nie chciał potwierdzić ich przywilejów i oblegał miasto, nawet wtedy podkreślają wcielenie do korony, czyli do Królestwa Polskiego. A Niemcy nie rozumieją, dla nich krony, ja nie mówię, że wszystkie, tylko niektórzy, kronę dla nich to jest król osobiście, personalnie. Oni nie wiedzą, że Rzeczpospolita składa się z korony i Litwy. Koroną nazywaliśmy Królestwo Polskie. Także Erich Kaiser tutaj zdecydowanie, tak samo jak napisał książeczkę, broszurę o tym, jaka to jest legenda o tym, że to jest rzekomo król Zygmunt August na ratuszu, to jest złoty mąż, złocony mąż, złoty pachołek i tak dalej. A wystarczy zajrzeć, zapoznać się z domem Osterlingów, czyli Hanzeatów w Brugii, wybudowanym tuż przed podwyższeniem wieży naszego ratusza i wybudowaniem tej ściany kulisowej. Można zobaczyć, bo są rysunki tego dawnego domu hanzeatyckiego, dzisiaj stoi z niego tylko dolna część, że ratusz przy podwyższaniu brał wzór z Brugii. A w Brugii, oczywiście to był XV wiek jeszcze, na szczycie wieży umieszczono Karola V, cesarza, władcę. No wtedy jeszcze w Gdańsku nie umieszczono króla, ale jak się spalił hełm, zbudowano nowy, wyższy, to dano władcę aktualnego i nie ma w tym nic dziwnego. A to, że potem, jak były znowu właśnie konflikty, to nie chcieli tego powtarzać i dopiero w 1709 roku przy jakimś remoncie to odkryto i od tej pory znowu zaczęto pisać i mówić, że to jest Zygmunt August. No, to jest już zupełnie inna sprawa, nie upoważnia, żeby nazywać to legendą. A niestety dzisiejsi historycy niektórzy chętnie posługują się przedwojennymi książkami. To jest dobrze, ale trzeba umieć oddzielić plewę od ziarna po prostu. A na to trzeba wiedzieć trochę też. W czasach hitlerowskich dokonano zmian, wprowadzono zasadę wodzostwa, czyli jednoosobowego kierownictwa, w rzeczywistości pod dyktatem partii.
Zwolna, ale systematycznie eliminowano profesorów pochodzenia żydowskiego i tych, którzy się nie zgadzali z hitlerowską ideologią. No na przykład profesor Sommer, który nie był Żydem, wyrażał się o nazistach lekceważąco, musiał odejść, zmusili go do odejścia. No, trochę Żydów, jeśli chodzi o Żydów, no to najwybitniejszy był właśnie profesor Karsten. Zmuszono go do wcześniejszego przejścia na emeryturę. Że to nie wszyscy popierali w tej uczelni, to świadczy fakt, że znaleziono w jednej z sal, sala 300 chyba 1, tam był były gabinet Karstena, tablicę, że tutaj stał fotel, w którym siedział twórca uczelni, gmachów uczelni, profesor Albert Karsten. Właśnie data jest tego czasu, kiedy on odszedł na emeryturę. Nawiasem mówiąc, dlaczego myśmy tego wcześniej nie odkryli? Bo to było pokryte tynkiem. Pytanie, ja zawsze sądziłem, że już w czasach hitlerowskich być może, ale okazuje się po wojnie. Przykryto to tynkiem, bo to był niemiecki napis odwołujący się do niemieckiego profesora. Jednym słowem wraży napis, tak jak ciekawe, że przy tym chcemy koniecznie, żeby po polsku mówić Technische Hochschule. Jeżeli tak, to jest niekonsekwencja przecież. W 1935 roku liczba profesorów i docentów zmalała do 63, asystentów do 56. Rozwiązano wszystkie organizacje studenckie, z wyjątkiem polskich. Polacy byli na osobnych prawach. Zastąpili je jednym narodowo-socjalistycznym związkiem niemieckich studentów, dla Niemców obowiązkowych. Zmieniono programy nauczania, wprowadzając m.in. w biologii, która tam była, teorie rasowe. Zmalała liczba przedmiotów. Mam tu dokładne dane. Z 435 do 335. I z biegiem czasu zaczęły się zaostrzać konflikty polityczne i narodowe, zwłaszcza między Polakami i Niemcami. No i do kulminacji doszło w 1939 roku. I tu właśnie chcę powiedzieć troszeczkę dokładniej.
Łańcuch zajść to jest mój tekst, który kiedyś w zeszytach, w tym czasopiśmie Politechniki Gdańskiej dość dawno temu się pojawił. Łańcuch zajść rozpoczął się od antypolskiej wywieszki w Café Langfuhr we Wrzeszczu. Tam było napisane: psom i Polakom wstęp wzbroniony. To było 29 stycznia 1939 roku. W odpowiedzi na to 14 lutego studenci polscy uchwalili w lokalu Bratniej Pomocy ostrą rezolucję domagającą się przywrócenia władztwa Polski nad ujściem Wisły. Władze gdańskie dowiedziały się o tym z polskich gazet. 23 lutego, tego nikt dotychczas nie podaje, Gauleiter Förster nakazał rektorowi wyciągnięcie jak najostrzejszych konsekwencji aż do relegowania z uczelni włącznie. Mówię o tym dlatego, że chcieliśmy już dawno wywiesić nazwiska także rektorów niemieckich, napisać rektorzy niemieckiej uczelni, rektorzy Politechniki Gdańskiej przed rokiem 1945. I zawsze pojawiały się opory ze względu na nazwisko Ernsta Polhausena, który wtedy był rektorem. Nawet mogą Państwo i dzisiaj przeczytać w Encyklopedii Gdańskiej. Jest o nim artykuł, który dosyć tam obiektywnie go przedstawia, a na końcu jest napisane, że był oczywiście wrogiem Polaków i że doprowadził do wyrzucenia, do usunięcia Polaków siłą z uczelni. Więc znalazłem to, dlatego że jest, proszę Państwa, i w archiwum przede wszystkim są dwa zespoły akt. Jest licząca 657 stron teczka Senatu Wolnego Miasta na temat tych zajść. I drugi zespół akt, naświetlający z drugiej strony, jest w aktach Komisarza Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej, również w naszym archiwum. Ja to wszystko dokładnie przestudiowałem. I dlatego znalazłem, dla mnie samego było to niespodzianką, bo tak jak inni, wierzyłem, że Polhausen to był sam diabeł wcielony, Polakożerca, którego należy niszczyć, nawet pamięć o nim.
Ja nie mówię, że on był dobry, to już jest inna sprawa. Ale jak widać, Gauleiter nakazał mu to, a nie było wtedy, on już był wtedy członkiem partii. Natomiast w tych samych aktach i innych aktach szukałem, bo w niektórych wspomnieniach, zwłaszcza skądinąd zasłużonego, wspaniałego człowieka profesora Bronisława Bukowskiego, ale także innych, jest mowa o tym, że on był członkiem SA. SA to były bojówki hitlerowskie, gdzie profesorów nie potrzebowali, tam potrzebowali mięśniaków. I mamy spisy członków. Nie ma tam ani jednego profesora Politechniki, nawet tych, o których wiemy, że byli w partii hitlerowskiej. Więc tak się błędy, chętnie się wierzy w coś złego, a nigdy nie sprawdza. I tak to właśnie jest. Więc Gauleiter Forster nakazał jak najostrzejsze konsekwencje i przygotowano rozwiązanie siłowe. Następnego dnia, czyli 24 lutego od godziny 10:20 umundurowane grupy Niemców przystępują do usuwania polskich studentów z sal wykładowych i kreślarni. Akcja była zaplanowana z góry, o czym świadczy fakt, że już dużo wcześniej skoncentrowano pod bramą policję. Czyli widać od razu to poszło od góry, od samego Forstera, a nie od władz uczelni. Rektora w czasie zajść nie było w uczelni. I tu znowu mamy sprzeczne, to są akta, ja wiem, gdzie był. Natomiast w tych wspomnieniach piszą, że on stał przy bramie i śmiał się i wołał, a jednak Polska zginęła. Polen ist doch verloren, tam coś w tym rodzaju, ze śmiechem. A okazuje się, że tego dnia go nie było w uczelni. W aktach jest wyraźnie napisane i to były akta wtedy pisane, a nie jakieś późniejsze wybielanie. Niektórzy profesorowie proszeni przez Polaków o wzięcie ich w obronę i powstrzymanie napastników odpowiadali, że nie mogą nic zrobić, bo rektor jest nieobecny, a tylko on może interweniować w podobnych przypadkach. Takiej odpowiedzi udzielił także zastępujący rektora dyrektor Stünkel. Z zachowanego w aktach protokołu wiadomo, że rektor brał w tym czasie udział w naradzie u wiceprezydenta Senatu Wolnego Miasta Huta, gdzie omawiano możliwości zaostrzenia postępowania dyscyplinarnego wobec polskich studentów odpowiedzialnych za rezolucję. Czyli zgodnie z tym, co nakazał Forster.
Nie mógł więc tego dnia stać przy bramie i wygłaszać złośliwych komentarzy. Na pewno nie tego dnia. Natomiast jak się dowiadujemy z pisma Zarządu Bratniej Pomocy z 25 lutego, rektor odmówił przyjęcia 4 przedstawicieli polskich studentów wnoszących skargę. Jednocześnie, zgodnie z poleceniem władz, rozpoczęło się postępowanie dyscyplinarne w sprawie tej rezolucji, która wzywała, żeby Gdańsk przyłączyć do Polski, czyli rzeczywiście uznali ją za groźną. Przesłuchania odbyły się 24-25 lutego. Rektor nie brał w nich udziału. Za to 1 marca osobiście przewodniczył posiedzeniu Senatu Politechniki. A jak Państwo myślą, ile ten Senat liczył wtedy osób?
Kilka.
6. Tak. Na 1600 studentów Senat to było 6 osób. Uczestniczył w posiedzeniu Senatu, na którym obarczono 5 członków zarządu Bratniej Pomocy odpowiedzialnością za rezolucję i zaocznie relegowano ich z uczelni. Drugie takie zajście było 27 lutego, kilka dni później, poniedziałek. Sposób działania był podobny. Grupy Niemców liczące 60 do 100 osób krążyły od sali do sali, dając sobie sygnały gwizdkami. O 10 nie wpuszczono Polaków na salę w Instytucie Chemii. O 10:10 zaczęto ich wyrzucać z sali 186 według dawnej numeracji, o 10:15 z sali 125, o 10:25 z sali 101 i tak dalej. Dokładnie wszystko jest tam sprotokołowane.